Dzień dobry na moim kanale. Dzisiaj nagramy nowego pająka, co nam przyszedł. Dopiero dzisiaj zrobiliśmy dla niego terrarium na chromkę i przekładaliśmy ją na chwilę i teraz weszła, bo dzisiaj nam przyszła. Ona jest wielka, dorosła samica i to i duże terrarium, to może sobie kiedyś nagramy filmik, jak będziemy ją karmić i żeby jeszcze trzeba czekać dużo, bo będziemy jeszcze nagrywać taki film, co będziemy ją smażać z samcą, z samicą. A to jest samica, bo samiec przyjdzie za 5 dni i możemy nagrywać i coś tam się rusza samica. I no widzicie, jaka wielka, widzowie, i żeby się to kończę, bo nie będziemy ją stresować, to i teraz.